Ani dziennikarzem. Jestem raczej medioznawcą, jak to się ładnie mówi, chociaż w mediach pracowałem i współpracuję z mediami, więc ja mam nieco szerszą i ogólniejszą perspektywę i na tak postawione pytanie będę starał się odpowiedzieć z o wiele szerszej perspektywy. Zacznę od takiej nieco banalnej przygrywki filozoficznej, ale ona mi będzie potrzebna. Mianowicie wszyscy zgodzimy się, że musimy żyć w społeczeństwie czy w środowisku, w którym panuje jakiś ład. Psychologia nazywa to minimum bezpieczeństwa, minimum przewidywalności, co się mi może wydarzyć i co ja mogę z tego mieć, dobrego i złego. W historii, tak jak spojrzymy cywilizacyjnie, no to bywały epoki, gdzie ten ład był budowany w oparciu o różne instrumenty. Historycznie najwcześniejszym był z jednej strony miecz, z drugiej wiara w Boga czy w jakieś bóstwo. To się zmieniło i teraz jesteśmy współcześnie w warunkach nowoczesnych, bo mówimy tylko o społeczeństwach naszego kręgu cywilizacyjnego, pomijamy inne, gdzie na placu boju pozostały trzy fundamentalne czynniki regulujące ten ład społeczny. Oczywiście miecz odgrywa pewną rolę, o czym wiemy, Bóg w takiej czy innej postaci też odgrywa pewną rolę. Te trzy czynniki to z jednej strony rozwój technologii i techniki i cała związana z tym koncepcja determinizmu technologicznego. Zwolennicy twierdzą, że cokolwiek zrobimy, nie ma znaczenia, bo i tak kolejne technologie wymuszą na nas takie, a nie inne zachowania adaptacyjne i społeczne, czy reaktywne i proaktywne. Dalej jest tym czynnikiem ekonomia. Zwolennicy determinizmu ekonomicznego twierdzą, że pieniądz rządzi światem tak naprawdę i że to jest współczesny miecz, współczesny Bóg i tu jest kwintesencja. No i takim trzecim czynnikiem, który dopuszcza się jako regulujący, jest prawo. Są pewne standardy prawne, prawa pozytywnego oczywiście, prawa spisanego w postaci ustaw, konwencji, etc., etc. Sprzężenie, nie? Przepraszam, jeżeli coś takiego jest. Otóż media podlegają wszystkim tym trzem czynnikom i cała sfera działania komunikacji społecznej jak najbardziej. Jeżeli chcemy odpowiedzieć na pytanie, czy prawo jest potrzebne, no jakieś prawo musi być, bo nikt nie sformułował takiej koncepcji przestrzeni działania mediów, w której nie byłoby w ogóle żadnego prawa. Chodzi o to, czy to szczególne, dalej idące prawo medialne, bo częściej się używa tego określenia niż prawo prasowe w tej chwili w literaturze, którą ja czytam. Jakieś prawo medialne musi istnieć, chociażby autorskie, bo ono chroni interes ekonomiczny, chociażby minimum gwarancji pewności i stabilności ustroju społeczno-politycznego, w którym społeczeństwo funkcjonuje. Ale można sobie odpowiedzieć na pytanie, no dobrze, ale który z tych czynników odegra główną rolę i jaką rolę powinno, czy może odegrać prawo w regulowaniu procesu przemian, które dokonują się na naszych oczach i dokonały się w ciągu życia już państwa, nawet tych młodszych, bo w ciągu ostatnich 15 lat, powiedzmy.
Otóż ten proces zainicjowany w latach 80. w Ameryce i przez panią Thatcher i przez prezydenta Reagana, który określa się ogólnie deregulacją, zmierzał do tego, żeby ograniczyć rolę prawa, ponieważ ono krępuje rzeczywisty, dynamiczny i swobodny rozwój społeczeństw, całą tą kreatywną masę, która dzięki akumulacji kapitału i nowych technologii może tworzyć nową wartość dodaną i może tworzyć nową, wspaniałą cywilizację. W związku z tym te stare prawa nie postulowano całkowitej deregulacji, tylko stopniowego obalania różnych przepisów ograniczających, głównie właśnie swobodę mediów. Media oprócz pewnych dziedzin przemysłu i wielkich korporacji były głównym obszarem praktyk deregulacyjnych. Wówczas podważono zasadę prawa jako regulatora pozytywnego i sformułowano jakby taką niepisaną, ale w niektórych publikacjach wręcz wyrażaną expressis verbis zasadę, że prawo ma być regulatorem negatywnym, znaczy ma być elementarnym zabezpieczeniem. Trochę powracając do zasady laissez-faire, prawda, do zasady stróża nocnego, czyli prawo, które ma tam przed nadmierną monopolizacją chronić nas, przed naruszaniem podstawowych praw i swobód, etc., żeby nie było nadużywania wolności. No i teraz co się dzieje? Mamy właściwie szereg procesów żywiołowego rozwoju, w których skoncentruję się tylko na dwóch. Jedno dotyczy informacji, tego, od którego zaczął pan profesor, czyli informacji dziennikarskiej. Drugie zawodu dziennikarza, bo w zasadzie jeżeli widzę sens w funkcjonowaniu prawa medialnego w tym obszarze, czy prawa prasowego, niech będzie stara nazwa, to te dwie domeny właściwie tylko mogą być tutaj sensownego, przedmiotem sensownej regulacji, przecież nie ekonomiczne aspekty działania wielkich koncernów prasowych czy drobnych wydawnictw, bo to jest domena innych zupełnie regulacji prawnych. Otóż następuje jakby dekompozycja, faktyczna dekompozycja i informacji dziennikarskiej, i zawodu dziennikarza. Pan profesor wspomniał o dyskusji nad blogami, o różnego rodzaju innych dysputach, które się przelewają, które są przedmiotem studiów. Internet jest domeną wolnej, czy też przestrzenią wolnej ekspresji, wolnej i nieskrępowanej twórczości, gdzie informacja dziennikarska rozmywa się. Jest na równi z dziennikarstwem obywatelskim, amatorskim, gdzie poprzez blogi wprowadzane są różne informacje, prawdziwe, nieprawdziwe i właściwie za bardzo wiadomo, gdzie w tej przyszłej przestrzeni będzie rzeczywiście ten obszar, który można nazwać informacją dziennikarską, a gdzie będzie plotek, gdzie będzie pudelek, dupelek czy inne jakieś portale, w których zgodzą się z góry wszyscy, że nie ma sensu stosować do tego kryterium dziennikarskiej w ogóle staranności, rzetelności. Co najwyżej można troszczyć się o ochronę dóbr rzeczywiście ludzi Pokrzywdzonych, ale to jest ich sprawa, bo to na ogół dotyczy możnych tego świata, celebrytów albo też ludzi, którzy mają aparat i mogą dowodzić swoich interesów, a trochę ich sponiewierać, jak dowiodły badania między innymi jednej z moich magistrantek, to sponiewieranie celebrytów doskonale rozładowuje nastrój pracownic biurowych między godziną 10 a 1. Potem już nie chcą, bo wtedy jest największa oglądalność i właśnie w portalach biurowych. Więc niech sobie istnieje taka odmiana tabloidu, która pełni doskonale funkcje społeczne, relaksacyjne, reguluje doskonale atmosferę i proszę bardzo. Więc co do tego nie ma większego sporu, że można to usunąć poza obszar naszych rozważań. No ale przecież poważna informacja dzisiaj generowana jest nawet w tych tradycyjnych wydaniach papierowych. Jeżeli badania dowodzą, że są gazety w Europie, to zupełnie prestiżowe, które mają 80% informacji generowanych przez PR, przez agencje różnego rodzaju promocji, pośredników i dziennikarze właściwie są usuwani z pola widzenia, ponieważ praca redakcyjna sprowadza się do adaptowania tego tekstu. Czasem jeszcze ambitne gazety mają researcherów, którzy fakty sprawdzają. Fakty sprawdzają. No i tam adiustacja jakaś stylistyczna, bo są stylebooki, prawda, bo są jakieś podręczniki, które chcą pewną integralność stylistyczną. Ale redakcja przestaje panować nad tym, co jest domeną i tradycyjną domeną jej działania, czyli informacja dziennikarska. Wydaje mi się, że prawo prasowe i żadne prawo tego procesu akurat nie powstrzyma. I w tym obszarze jestem za opcją, którą w gruncie rzeczy, jak sądzę, reprezentuje pan profesor, czyli za taką opcją minimalnej regulacji. To, co jest proponowane, ja sobie ściągnąłem, jak sądzę, po części, po cichu pan nawiązywał, panie profesorze, do tej propozycji nowelizacji, którą znajdujemy na stronach Ministerstwa Kultury, która jest taką dekomunizacyjną, bo od tego zaczyna, na czym pan skończył, to znaczy wyczyszczenia tych nazw, a potem zaktualizowania pewnych najbardziej oczywistych dla przyzwoitego człowieka, jak sądzę, mechanizmów ochronnych, czyli właśnie sprostowanie, czyli właśnie prawo do tam nie ma zdaje się do odpowiedzi, jest tylko sprostowanie.
Tylko sprostowanie.
No tak, i ochrona źródeł, prawda, tam się wprowadza pewne dodatkowe zabezpieczenia, ale można powiedzieć, że rzeczywiście tu bym był zwolennikiem takich regulacji przy założeniu, że to prawo będzie dotyczyć wszystkich informacji. Wszystkich informacji. Bo w ten sposób powstanie kolosalna trudność dla judykatury, dla prokuratury, dla, no nie wiem, dla wszystkich przedstawicieli zawodów prawniczych z dowodzeniem, która informacja podlega temu, a która nie podlega. Bo